Okej, ludziska. Znajduję się w miejscu, gdzie chyba nie powinienem być to specjalnie. Jest dużo małych mutantów. Jesteśmy mianowicie tutaj. Nigdy tu nie byłem. Chcę zwiedzić tu miejsce przy okazji. A nawet tak naprawdę nie mam pojęcia, co tu jest. Poza tymi pieprzonymi szczurami. Nie wiem, tu są jakieś skróty czy coś. I dlaczego tutaj jestem? To jest pytanie. Fajnie, że plus jest jeden taki, że padają te szczury na strzała. A minus jest taki, że się gubię. Cześć wszystkim, to znowu ja. Nie wiem, ile czasu minęło. W każdym razie... Okej, wyszedłem z tego miejsca, w którym byłem przed chwilą i niechcący albo stety, albo niestety dowiedziałem się, że jednak jest opcja. Kurde, ale ten stalker się męczy szybko. A, żeby przejść to, gdzie byłem, tylko nie pamiętam, jak tam się wchodziło. Gdzie jest ten moment, gdzie żeśmy wchodzili tutaj? Okej. Pasowało nam tam skoczyć na dół z powrotem. Znowu się trochę bobać, pobać, tu żeśmy załatwili te snorki. A musimy wejść tu z powrotem, niestety. Niestety kolejną rzeczą jest taka, że muszę pomyśleć nad... Mam nadzieję, że teraz już mutantów tu nie będzie. Muszę pomyśleć nad słuchawkami do tej gry. Bo naprawdę nic nie słyszę poza tym, poza swoim głosem. To jest najgorsze. E, tylko nie wiem, czy mi się gra zbagowała. Wiem, że... bo sprawdzałem, jak, jak tam mniej więcej się dostać i co się da dzięki temu osiągnąć. Może ja wam osobiście nie będę tego spoilerował. Zobaczymy sami, spróbujemy tam wejść sami. I jest na to sposób. A zerknijmy na to. Bo tak, spróbujemy wejść tak, tutaj. Tutaj nie mam pojęcia, jak tu wejść. Może tu. Tu. I tu. A, chyba czaję, o co chodzi. Czaję chyba bazę. Może się uda tędy przejść w końcu. Czy nas znowu cofnie? Cofło nas znowu. To spróbujemy innym sposobem. Podobnym. Tylko może tu. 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 I tu. To fajnie wygląda. Wygląda tak jak anomalia.
I czy to coś da? Nie dało nam nic. No next, proszę państwa. Tak. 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 I tak. Co teraz? Nic nie dało. A może trzeba przejść to w ten sposób. No teraz wydaje mi się, że przeszliśmy chyba już na sto procent. A czy to coś zmieni? O proszę, i w międzyczasie zrobiliśmy to. Zapisuję grę, bo nie wiem, co się stanie. Co chcieliśmy zrobić? Mianowicie znaleźliśmy tak zwaną oazę, którą prosił nas pan profesor. Nie wiem, czy to było nagrane, czy nie. Ale dowiedziałem się z tego niestety dzięki wujku Google, bo nie miałem pojęcia. Po prostu myślałem, że to jest jakiś bug. I do tej pory też myślałem, że już mi się coś zbugowało i nie byłem przekonany do tego, ale jeżeli możecie zauważyć...
Uwaga, uwaga! Zbliża się emisja. Natychmiast udajcie się do schronów.
Czy mogę to podnieść teraz? Aha. Nie no, my jesteśmy w schronie. No dobra, musimy chyba poczekać na misję. To ja sobie e, w takim razie zjem winogrono. Nic nie zrobiłem w takim razie. Popatrzę sobie na telefon. Nie ma nic ciekawego. Mam nadzieję, że tu jesteśmy bezpieczni. No, raczej jesteśmy. Ale powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tego. Wszedłem tu przez przypadek w ogóle w to miejsce. Znalazłem to przez przypadek, ponieważ, jak wiecie, szukałem gościa, który nam załatwi kombinezon i stwierdziłem, że może, a pochodzę. W zasadzie nie wiem nawet, gdzie chciałem iść. Chciałem po prostu pochodzić chyba po tych miejscach i myślałem ewentualnie pójść do tego tunelu. Wydaje mi się, że ten wschodni tunel to jest po prostu przejście do tej Prypeci, ale tego jeszcze nie wiem. Zauważyłem, że dużo rzeczy nie wiem. Przy okazji na przykład nie wiedziałem, że w tym miejscu chyba, bo to jest cementownia? Nie, cementownia jest w innym miejscu. Cementownia jest tutaj. Można wejść do podziemi. Ale tego nie wiedziałem i się dowiedziałem. Więc to możliwe, że zrobimy w innym przypadku. Stalker, weź mnie nie strasz. No. Ale to nic.
Mm, dobra, żyjemy, póki co nic nam nie jest. Zobaczmy, co jest w takim razie mam jeszcze w ekwipunku, bo tak nie sprawdzałem. Zobaczmy, zobaczę, co jest w ekwipunku. Sprawdzę. Baterie. Baterie moim zdaniem w takim razie będą do broni, prawdopodobnie. Obstawiam, że to będzie... Mm, dokładnie, działo Gaussa. Tu mamy ten artefakt, który prawdopodobnie sprzedamy. Nie mam żadnego artefakta przeciw promieniowaniu, przeciw promieniowaniu, a to naprawdę nam dużo zrobiło odnośnie,
Uwaga, uwaga! Lada chwila uderzy emisja. Natychmiast znajdźcie schronienie.
odnośnie moich artefaktów. Prawie każdy artefakt sprawia, że umieram od promieniowania. Mm, dyplomata. Ciekawe, tego nie widziałem. Ulubiona broń A K czterdzieści siedem standard. Najpotężniejszy zabity mutant. Fajnie. Dyplomata.
Emisja się zakończyła. Mam nadzieję, że wszyscy są cali. Jeśli jesteście ranni, przyjdźcie do Janowa, to was połatamy.
Dobra. Spróbuję zebrać ten owoc. Co się stanie? No i... O! What ty ciulu? No i zajączycie, jakbym wracał tamtym miejscem. Nie wiem, czy będę musiał wracać, czy nie. Będą mutanty, proszę państwa. Ale być może nie będę musiał wracać. Wiem, że pod... słyszałem z tego, co przeczytałem odnośnie tego owocu, bo się tym interesowałem. Istnieje duża możliwość, że... Sorry, że myślę trochę, co mówić. Że jeżeli szedłbym, zrobiłbym misję z mutantami, jakimiś tam w nocy. Idziemy oczywiście w stronę naukowców. I szedłbym, zrobiłbym misję z mutantami i szedłbym właśnie tą dolną tutaj kopalnią całą, co byliśmy, co szliśmy. Sprawdźmy jeszcze jedną rzecz. Już wam tylko dokończę. Hmm. To byłoby dużo więcej mutantów, byłoby dużo straszniejszych mutantów, więc może to i dobrze, że po prostu... Może to i dobrze, że byliśmy tu wcześniej. Możemy zerknąć, czy tu będą mutanty. Nie wiem, czy mutanty... Sorry, artefakty. Ale użyjemy snajpery na tych gości.
To są oczywiście zombiaki, więc tak naprawdę to jest... To, że ja tutaj jestem, to nic nie oznacza. Wow. Duże promieniowanie, rzecz jasna. To jest jakaś anomalia. Anomalia. Tu jej nie ma. Tu jej nie ma. Tam chcielibyśmy iść. Cholera, wszedłem w anomalię przez przypadek. Ja cię pierniczę, gościu. Ten artefakt jest gdzieś tu. Albo tu. Wiecie co? Mam wrażenie, że ten artefakt jest zbagowany trochę. Dobra, wiejemy stąd. W ciemno prędzej tu przyszedłem niż, niż te tak. Dobra, nieważne. To był taki urywek. Uuu, zrendowali się moi koledzy.
Jeśli czegoś ci trzeba, to szef jest tam.
Tak? Szef jest gdzie? Tu? Nara, chętnie by was rozwalił, ale nie macie nic ze sprzedania.
Zamieniam się w słuch.
O, jest i schowek, proszę państwa, którego, który był, albo który się znowu pojawił. Ten schowek tu był. Chyba że jest jakiś inny w kurde, nie wiem gdzie. Dobra, nieważne, nie ma sensu. Znowu czasu dużo straciłem. Snork. Ale ogólnie poza tym wszystkim mam jeszcze jedną opcję, bo wiem, że przez te ostatnie filmy, które oglądaliście, szukałem tego pieprzonego pancerza. Nie wiem, albo go dostanę teraz, w co wątpię, ale istnieje taka delikatna możliwość od tych naukowców, albo będę musiał się udać jeszcze raz do Skadowska, gdzie byłem tam kilka razy. Sorry, ogarnąłem, co to jest Zaton, co to jest Jupiter, przypomniało mi się. Jupiter, o ile się nie mylę, to tu mogę być w błędzie. To jest oczywiście to miejsce, w którym teraz chodzę. Zaton to jest miejsce tam, gdzie nie, mnie nie ma, czyli tam, gdzie jest Skadowsk. I w Skadowsku jest tak zwany Żwawy, który sobie przypomniałem, kim jest. Wydałem na niego dwadzieścia tysięcy rubli na moją ulubioną broń, snajperkę, z której nie używam.
Ale to nic. No nic. A tu mogę wyjść chyba. Mogę wyjść? Mogę wyjść. Wyjdźmy tu. Zobaczmy, co tu jest. Siema. Czy mogę wejść do bunkru? Dlaczego nie? Czy to jest ściśle tajne, żeby tu wchodzić? Gościu. Mówię do ciebie. Chyba, chyba nie. O. No cóż, straciłem tylko swój czas i pieniądze. To znaczy czas. Prędzej zejdę, prędzej stąd zeskoczę niż tędy zejdę. Dobra, wchodzimy do naszej tajemnej bazy. Siema. E, dobry wieczór, panowie.
Witam.
E, mam dla was przesyłkę, która kosztowała złoty dwadzieścia.
Siemano.
E, nic nie chcesz ode mnie na razie, okej.
Siema.
Здравствуйте. Всегда.
Znalazłem oazę. Naprawdę? Więc jednak istnieje. Może jakiś... Ale chwila. Nic z tego.
Zdobyłeś moją uwagę.
Wiecie co? <laughs> Sorry, zaraz wam może oddam ten artefakt, ale chciałem zobaczyć tą rzecz. Serce oazy. Artefakt ten został znaleziony w tym samym, w samym sercu legendarnej oazy. Zdaje się, że to serce jest, jest jakaś tam lecznicza. Jest silny, <laughs> radioaktywny, fajnie. Regeneracja zdrowia, zaspokojenie. No dobre są, dobra, spoko, ale masz. Proszę. siedem tysięcy tylko. Dobra, coś tak, tak by the way, tak mógłbym coś od ciebie dostać? Nic, masz szczęście. Potrzebuję pomocy. Co tu robią najemnicy? Nic. Co tu robicie? Rozumiem. Handel. Masz coś? O kurde, chłopoki. Nowy detektor. Wiecie co, ja sobie od ciebie kupię ten detektor. Drogi jest jak... Mm, chyba. Uwaga. Naukowcy, naukowy detektor nowej generacji. Dzięki... Jezu, gościu, musisz tak łazić. Naukowy detektor generacji. Pozycja artefaktu pokazana jest na specjalnym ekranie. Zamknięte urządzenie rejestruje tylko promieniowanie i anomalie. Aby przełączyć je w tryb poszukiwania anomalie, należy otworzyć wyświetlacz. W trybie detektora jest to detektowanie wszystkich artefaktów. Mhm. Wiecie co? Mam kasę, tego kupię, żeby później nie było. Czy już mam taki detektor? Zerknijmy, jaki detektor mam ja. Mam ten detektor, to straciłbym kasę. Dobrze, sprawdziłem. Dobra, ludziska, to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, który to jest, jak to się wszystko mm, tak naprawdę, że tak powiem, potoczy, jak ja to wszystko tam zrobiłem. Ale widzimy się w następnym odcinku. Widzimy się już w fabryce Jupiter albo w Skadowsku u Żwawego, więc peace out.